Cześć, witajcie wszyscy serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was m.in. z haulem lumpeksowym. W zasadzie przede wszystkim z haulem lumpeksowym, ale także pokażę Wam kilka ciuchów nowych, nieużywanych. Jako pierwsza to jest moja perełka, czyli kurtka. Kurtka tak zwana parka. Ona wygląda następująco. Tył, jak widzicie, jest dłuższy, tutaj na dole wiązany. Z przodu jest troszeczkę, przód jest troszkę krótszy, rękawki są, jest możliwość wywinięcia, czy też podwinięcia. Ja z tej możliwości bardzo chętnie korzystam. Kurtka jest z kapturem nieodpinanym w kolorze, z podszewką w kolorze szarym. I nie wiem, czy to widać, czy nie, kurtka jest troszeczkę wyblakła i tak się zastanawiam, ponieważ zakupiłam te barwniki i zastanawiam się, czy spróbować zafarbować tą kurtkę, czy też nie. Tylko niestety no nie odepnę tego kaptura, więc ten kolor, który jest tutaj szary, na pewno się również zafarbuje na czarno. A ja jednak wolę, żeby został szary. Dajcie mi znać, co wy byście zrobili, czy też zrobiły. Dobrze, kolejna rzecz to sukienka, bardzo ładna sukienka z firmy Lindex w rozmiarze 38. Wygląda następująco, ona ma takie dwie falbanki. Tył, jak widać, jest dłuższy, przód jest krótszy. Jest ona w takim kolorze brązowo, bym powiedziała, brązowo szarym. Mi się ona bardzo naprawdę podoba. Kolejna sukienka, ja akurat mam tu powieszone dwie sukienki, więc patrzcie tylko na szarą, nie na tą, która jest pod spodem. Kolejna sukienka jest to taka bardzo zwiewna, bardzo fajna i bardzo letnia sukienka, idealna na plażę, z kieszeniami, z firmy ASOS. Ja na początku myślałam, że to jest to spódnica, nie wiem dlaczego jakoś tak wisiała chyba w tym lumpeksie, w tym sklepie, że myślałam, że to jest po prostu spódnica, bo chyba te spinki były jakoś tak wysokie. Myślałam, że to spódnica, myślę sobie, a długa, ale wezmę. No i okazało się później, że to jest sukienka, mimo wszystko bardzo mi się podoba, idealna jest naprawdę nad wodę, czy też po prostu na wakacje. Dobrze, następna sukienka wygląda... Oj, jakaś niteczka teraz coś wychodzi. Nieważne, w każdym razie następna sukienka wygląda następująco. Jest takie kwiatuszki. Bardzo, bardzo ładny motyw, podoba mi się motyw łąki. Rękawki wyglądały tak i ona ma taki zaniżony, co jest teraz bardzo modne w tym sezonie, zaniżony stan. Także tak wygląda, jest zwiewna, bardzo ładna sukienka mgiełka. Kolejna bluzka to bluzka z falbankami. Nie wiem, czy Wy lubicie falbanki, ja lubię bardzo. I tutaj jest również, jak widać, przód krótszy, tył dłuższy, bluzeczka jest biała, idealna, naprawdę idealna na lato. Wydaje mi się, że najbardziej pasuje do jeansów. Dobrze, kolejna rzecz to klasyczna spódnica z firmy Fransa. To są chyba te duńskie firmy w rozmiarze 38. Wygląda tak. I ona jest nie do bioder, tylko ona jest do pasania, także trzyma, bardzo pięknie podkreśla talię, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Z tyłu Z tyłu jest takie rozcięcie i ona jest zapinana na trzy takie fajne guziczki, także na pewno mi się przyda, jak będę szła na rozmowę, czy też po prostu jak będę musiała być ubrana na galowo. Kolejna rzecz to są spodnie. Spodnie w rozmiarze 38 getry. Mimo tego, że nie mamy zimy czy też jesieni, ale kupiłam sobie getry, bo był za fajną cenę. Bardzo, bardzo porządne. Nawet wydaje mi się, kiedyś kupiłam sobie w Zarze za 100 zł takie getry. Nie wiem, czy widziałyście w holu kiedyś, czy nie. W każdym razie nie w holu, tylko w stroju dnia. W każdym razie tamte u mnie się totalnie, totalnie nie sprawdziły, ponieważ nogawki jakoś, one ogólnie się nie skurczyły, ale nogawki jakoś tak się... Ja chciałam w ogóle do kostki te getry, a te getry jakoś tak nad kostkę się skurczyły. Ogólnie całe nie, a tylko właśnie tak jakoś, nie wiem dlaczego, jaka była przyczyna. I jeszcze na dodatek, oprócz tego, że tak zaczęło być krótsze, to jeszcze ta nogawka na dole się rozszerzyła i to w ogóle mi już w ogóle naprawdę nie odpowiadało. Także, no i poza tym spadało mi z pupy. Z tych jestem zadowolona, mają mocny ściągacz. No i to klasyczne czarne getry, które na pewno przydadzą mi się na jesień czy też na zimę, bo latem raczej tak nie lubię nosić czarnych getrów, chyba że to będzie wieczór. Dobra, kolejna bluzka to bluzka w panterkę, którą zabrałam mamie, ale kupowałyśmy ją razem. Jest to bluzka oversize z firmy Olsen i ja wczoraj byłam w tej bluzce. Bardzo mi się podoba, jak podwijam w niej tak rękawki dwukrotnie i wtedy one wyglądają następująco. Podwinęłam? Nie, nie podwinęłam, a to się szybko rozwinęło. O. I wtedy one wyglądają następująco i wtedy ją zakładam do krótkich spodenek jeansowych. Ona jest taka szeroka, super, naprawdę bardzo, bardzo fajna bluzka z motywem zwierzęcym. Dobrze, następna rzecz to sukienka, którą mam na sobie. Dostałam ją od mamy. Mama kupiła ją w zeszłym sezonie w C&A. Wczoraj troszeczkę mi ją zwęziła, żeby była na mnie, ponieważ mama nosi troszeczkę większy rozmiar niż ja. Niestety nie zobaczycie tego, ale postaram się wrzucić zdjęcie na Instagram. Ona jest do kostek, także jest bardzo piękna. Wygląda w niej jak nimfa. W ogóle bardzo mama mi się też podobała w tej sukience, ale ona się w niej źle czuła. Ale ja się czuję w niej znakomicie. Jest to moja pierwsza sukienka tak, w tej długości. Dobrze, aha, i jeszcze jedna, jeżeli chodzi... Nie, dwie rzeczy. Dwie rzeczy, jeżeli chodzi o lumpeks. Kolejna rzecz to kamizelka jeansowa. Teraz, jak wiecie, są bardzo, bardzo modne kamizelki jeansowe. Ja sobie kupiłam ją w lumpeksie i dajcie znać, jak ona Wam się podoba. Jest ona dosyć krótka, raczej będę ją nosiła rozpinaną. Jest to typowa kamizelka vintage, także po prostu jest ona Stara. Stara, w sensie no ma już pewnie troszeczkę, może z 15 lat. W każdym razie bardzo mi się ona podoba i dajcie znać, jak się ona Wam podoba, czy coś może powinnam z nią zrobić, czy gdzieś jakoś powycierać, pociąć, rozciąć. Dajcie mi znać, czy może być taka klasyczna, czy też coś z nią zmajstrować. Dobra. I kolejna rzecz, jeżeli chodzi o lumpeks, tym razem to już ostatnia z tych lumpeksowych zakupów. Jest to fenomenalna, <laughs> chciałam powiedzieć, przepraszam, chciałam przeklnąć, fantastyczna szara bluza dresowa. Kupiłam ją z myślą, że będzie nosił ją mój mąż. Okazało się, że w ogóle jest <laughs> to po prostu mój rozmiar, nie jego, absolutnie. On ma dużo, on ma strasznie szerokie ramiona. I wygląda tak. Kaptur jest taki, także jak widzicie, fantastyczny, gruby. I w ogóle bluza jest bardzo gruba. Ma kieszenie z przodu? Tak, ma kieszonkę z przodu. Rękawki wyglądają następująco. Jest to fantastyczna bluza. Jeszcze nie wiem, kiedy ją będę nosiła. Może jak pojedziemy nad morze i będzie wieczorkiem chłodniej, nie wiem. W każdym razie jestem naprawdę, naprawdę z niej zadowolona. Dobrze, i teraz rzeczy, które podkradłam mojej mamie. No to ta pierwsza, ta sukienka. Następny sweterek to jest sweter z firmy F&F. Tak jak Wam mówiłam, moja mama nosi większy rozmiar, także no ja muszę się do niej dopasować i ona do mnie, bo jej wszystko po prostu zabieram. I ten sweter chyba jest w rozmiarze 40, no 46, ja go będę nosiła jako maxi sweter. A poza tym on nie widać, że jest taki duży. Tutaj jak widzicie są takie sploty warkoczowe, które mi się bardzo, bardzo podobają. Na pewno wieczorami, latem i on jest w kolorze koralowym, na pewno wieczorami, latem będę go nosiła. Następny sweter, następny sweter to jest również firma F&F. I to już niestety nie ma metki, ale go nosiłam wczoraj, wygląda fantastycznie. I ten jest w rozmiarze 44, ten jest dłuższy, jak widać. Może również służyć jako sukienka. Rękawki są tak specjalnie podwinięte i one są długości 3/4. I wygląda tak, bardzo, bardzo piękny kolor i w ogóle bardzo dobrze się w tym kolorze czuję. Dobrze, kolejna rzecz to sweterek z firmy Mohito, który moja mama sobie oczywiście kupiła. Nie chciała go kupić moja siostra, więc kupiła moja mama, bo szkoda jej było go nie kupić. No ja go będę pewnie nosiła jesienią. Jak widzicie, jest czarny, na górze cieniowany róż. Też mi się on bardzo podoba. I ostatnia rzecz, którą, jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to pewnie już widziałyście, czy też widzieliście. Jeżeli nie, to chciałam Wam pokazać trampki, które kupiłam z firmy Smith. Wyglądają następująco. Bardzo, bardzo mi się podoba. Zapłaciłam za nie około 70 zł. No i jestem z niej bardzo zadowolona, ponieważ długo szukałam krótkich trampek i białych trampek. Widziałam też w Big Starze, ale w Big Starze są męskie 40, a męskie 40, a 49 męskich nie ma, 40 męskie są troszeczkę większe niż damskie, także naprawdę bardzo, bardzo się cieszyłam, że znalazłam te. Zamówiłam je w sklepie dizzy, czy też Dizzy chyba, .pl, także Ja Wam polecam również, tylko zmierzcie, poproście o dokładne zmierzenie, nie wiem, czy tam jest możliwość poproszenia, czy tam jest informacja, już nie pamiętam, w każdym razie ja w ciemno zamówiłam 40, bo zawsze noszę 40. Okazało się, że były troszeczkę przyciasne, ale na szczęście już się zdążyły rozciągnąć, także miejcie to również na uwadze. Dobra, z mojej strony to wszystko. Dajcie mi znać, czy pofarbować ten płaszczyk, czy też nie. I dajcie mi znać, czy Wy również lubicie polować w lumpeksach. Trzymajcie się ciepło, chciałam powiedzieć, trzymajcie się serdecznie, trzymajcie się ciepło i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmiku.